W roku 2020, jak co roku, tutaj z mojej inicjatywy, z pracowników Urzędu Miasta, Rada Miejska podjęła uchwałę o przyjęciu budżetu na rok 2020. Jak zawsze takim głównym elementem, bardzo ważnym elementem są inwestycje miasta Dzierżoniowa. W tym roku planujemy przeznaczyć na inwestycje kwotę ponad 20 milionów złotych. Jest to kwota taka płynna z tego względu, że cały czas jesteśmy w trakcie pozyskiwania środków na różnego rodzaju działania, inwestycje. W zależności od ilości pozyskanych tych środków, tych inwestycji może być więcej, w co bardzo wierzę i jestem pewien, że tak będzie. No nieraz niestety nie uda się środków pozyskać, wtedy te inwestycje będziemy korygować troszkę, bo założeniem jak zawsze jest takie, że robimy te inwestycje, na które pozyskujemy środki w pierwszej kolejności, tak żeby odciążyć nasz budżet, ten wkład miasta Dzierżoniowa. Jak co roku inwestycje drogowe, inwestycje infrastrukturalne, inwestycje, które są kontynuacją z poprzednich lat. Pewnie Państwa to bardzo interesuje na stronach internetowych Urzędu Miasta, na fanpage'u moim, burmistrza Dzierżoniowa czy miasta Dzierżoniowa. Ta uchwała budżetowa jest pokazana i te wszystkie inwestycje szczegółowo wypisane. Ja może powiem tutaj o takich najważniejszych, bo to na pewno wszystkich nas interesuje. Mianowicie z inwestycji kontynuowanych z poprzedniego roku zakończenie przebudowy ulicy Cichej, Okrzei, Cichej, Okrzei i Szpitalnej, czyli ten wyjazd z Dzierżoniowa na Dobrocin. Pierwszy etap z poprzedniego roku jest już kończony, drugi etap już się rozpoczął. No niestety jeszcze do połowy roku musimy się przemęczyć, nie można tego robić pod tak zwanym ruchem, więc droga będzie zamknięta, ale myślę, że tutaj jesteśmy do tego przygotowani. Te objazdy są w miarę sensowne, nie ma problemu, żeby dojechać z Dzierżoniowa do Dobrocina, Gilowa czy do Niemczy. Natomiast już od połowy tego roku będzie naprawdę konkretny przejazd, tak jak tutaj w kierunku na Włóki, czyli będzie poszerzona droga, wzmocniona, będzie ścieżka pieszo-rowerowa, cały odcinek doświetlony, także wszystkie, można powiedzieć, wszystkie te drogi wylotowe z Dzierżoniowa już będą w takiej formie naprawdę przyjaznej dla kierowców i użytkowników. Modernizacja parku imienia Janusza Kusocińskiego. Też jak widzicie Państwo, ten park już, ta inwestycja powoli finiszuje, już są tam wytyczone ścieżki piesze, już jest oświetlenie nowe, cała ta gospodarka zielenią jest w trakcie, czyli są przycinane drzewa, wycinane te chore, ale też nasadzane będą nowe elementy. Naprawdę fajne miejsce, to będzie nowoczesny taki park, który pokaże, jak w przyszłości co roku będziemy chcieli kolejne Te tereny zielone rewitalizować. Złota Przystań, czyli plac zabaw na osiedlu Złotym, przebudowa kina Zbyszek, bo to kino co roku musimy niestety z własnych środków, nie ma tutaj na to możliwości pozyskania środków zewnętrznych, rewitalizować. Zaczęliśmy od dachu, garderoby, w tym roku będą okna, drzwi i zostanie nam w zasadzie elewacja i ta główna sala kinowa. Mam nadzieję, że w najbliższych 2-3 latach całe kino zostanie zmodernizowane, zrewitalizowane. Rozbudowa przedszkola publicznego numer 2. Też sytuacja dosyć taka ciekawa, bo musieliśmy to przedszkole przeprowadzić do innego obiektu. Tam Straż Pożarna wydała decyzję na wykonanie remontu całej klatki schodowej, układu oddymiania, zabezpieczenia elementów tych palnych. No jest to niezbędne, musimy to zrobić, żeby dzieci, rodzice czuli się bezpiecznie, że ten obiekt jest bezpieczny dla przebywania dzieciaków, więc jeszcze 2 miesiące w kwietniu przedszkole wróci do swojej siedziby. Ważne jak zwykle inwestycje drogowe i tutaj to jest bardzo, bardzo ciekawe, bardzo Państwo zawsze o to mocno pytają. Te, które już mamy zabezpieczone finansowo, to powiem, przebudowa dróg na osiedlu Kolorowym, drugi etap. Pierwszy etap zakończyliśmy, ten drugi będzie troszkę szerszy, bo tam 2/3 osiedla zostało jeszcze do zrealizowania. Rozkładamy to na jesień tego roku i wiosnę przyszłego roku, także w przyszłym roku będzie zakończony cały temat i to też przykładowe osiedle, które zupełnie nowy wizerunek zyska. Już mamy zapotrzebowanie, pytają mieszkańcy co dalej, więc pewnie kolejnym będzie osiedle Błękitne, które też jest dosyć skomplikowane komunikacyjnie, też jedno z najstarszych, gdzie nie myślano wtedy o takiej ilości samochodów i klientów korzystających z tych dróg. Taki ciekawy temat, który też pozyskaliśmy środki z Funduszu Dróg Samorządowych, czyli przebudowa ulicy Złotej od tego ronda Polskiego Państwa Podziemnego aż do ciepłowni z wykonaniem ronda tam na tym rozjeździe przy ciepłowni, pomiędzy ulicą Korczaka a ulicą Złotą. Miejsce dosyć takie newralgiczne, przy dużym natężeniu ruchu ciężko wyjechać tam z góry w kierunku tutaj ulicy Piastowskiej, więc też w tym roku zupełnie ta droga zmieni wizerunek, powstaną dodatkowe miejsca parkingowe, chodniki, oświetlenie oczywiście, także będzie bardzo funkcjonalny ten element drogowy. Budowa ulicy Przedwiośnie to jest taka uliczka boczna, ale też dbamy o te tereny, bo nie tylko główne ciągi komunikacyjne, chcemy, żeby równomiernie Dzierżoniów się rozwijał. Modernizacja ulicy Wesołej, również tam pewien odcinek zostanie takiej odnogi bocznej zmodernizowany i przebudowa parkingu na wysokości przedszkola publicznego numer 1 naprzeciwko byłego biurowca Silesiany. Po wykonaniu tej drogi ronda został nam parking i w tym roku ten parking realizujemy.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo drogowe, również mamy takie tematy jak budowa interaktywnych przejść dla pieszych i wspólnie z województwem dolnośląskim, wrocławskim wykonujemy 4 przejścia interaktywne na ulicy Piastowskiej. Ta interaktywność będzie polegała na tym, że podchodząc do tego przejścia pieszy uruchomi wszystkie te elementy i wizualne, i dźwiękowe, tak żeby dojeżdżający kierowca w naturalny sposób zwolnił i widzimy, że to się sprawdza na tych przejściach naszych na ulicy Świdnickiej, gdzie jest to troszkę prostszy układ, bo tam ciągle jest to doświetlone przejście, świecą się te lampy takie punktowe, ale to już spowodowało to, że w ostatnich 2-3 latach tam nie było wypadków z udziałem pieszych, więc jak najbardziej w takie rzeczy trzeba inwestować. I 4 przejścia dla pieszych na naszych drogach gminnych. Tutaj myślę o ulicy Kopernika, czyli tam dojście do szkoły podstawowej numer 9 i przy byłym hotelu Polonia te 2-3 przejścia też zostaną w ten sposób zmodernizowane. Ale też realizujemy inwestycje w rozwój infrastruktury miasta i powiem, nie mówię nigdy o tym, że co jeszcze nie jest pewne, ale to jest tak na tyle istotne i ważne, że chcę Państwa poinformować, że jesteśmy bardzo zaawansowani, jeżeli chodzi o dogadanie, uzyskanie dofinansowania do modernizacji miejskiego stadionu w Dzierżoniowie przy ulicy Wrocławskiej. Tutaj rozmawiamy z Ministerstwem Sportu, rozmawiamy z panem wojewodą, z wicewojewodą, rozmawiamy z naszymi parlamentarzystami i mam nadzieję, że w najbliższe tygodnie będę mógł przekazać dobrą informację, że takie dofinansowanie w wysokości 50% będzie i również w takim cyklu dwuletnim jesień-wiosna byśmy stadion zmodernizowali. Przebudowa szkoły podstawowej numer 1, czyli dokończenie tej inwestycji, to jest inwestycja, która trwa 25 lat. Też można sobie wyobrazić, że takie inwestycje są realizowane. Chcielibyśmy już wreszcie po połączeniu szkoły tej jedynki z SP6, tą trzyklasową, która była obok, żeby już dokończyć te kwestie związane ze świetlicami, ze stołówką, tak żeby już te dzieci właśnie najmniejsze, 6-7-latki aż do ósmoklasistów miały swoje spokojne pomieszczenia, w których będą mogli uczyć się, ale też przebywać przed lekcjami i po lekcjach. Dokumentację mamy dopiętą nareszcie. Tutaj też finansowania zewnętrznego nie mamy, robimy to z własnych środków i ten rok powinien tą inwestycję zakończyć. Z takich rzeczy nowoczesnych troszkę to jest nowoczesny e-urząd, czyli to, co w urzędzie tutaj się dzieje, może za bardzo nie widać tego, bo to mieszkańcy mają kontakt poprzez biuro obsługi klienta, natomiast robimy modernizację całej sieci elektrycznej, sieci internetowej po to, żeby Finalnie w przyszłym roku udostępnić kilkadziesiąt w zasadzie e-usług, czyli takich działań, które pozwolą na załatwienie spraw urzędowych bez wychodzenia z domu przez internet. Już wiele tych spraw można załatwić, ale po przeprowadzeniu tej inwestycji, wprowadzeniu nowych programów będzie to proste, szybkie i funkcjonalne. Oczywiście kwestie wizerunkowe i jednym z takich projektów jest zielone zagospodarowanie rynku. To jest inwestycja z budżetu obywatelskiego. W tym roku rozpoczynamy. Chcielibyśmy zagospodarować jedną część rynku, czyli nasadzić zieleń. Jest już wykonana koncepcja. W przyszłości na pewno kwestie jakiejś fontanny, tak żeby ten rynek był przyjazny i zachęcał ludzi do przychodzenia tutaj. A co za tym pójdzie, jestem przekonany, powstaną nowe restauracje, kawiarnie i to, o co walczymy od wielu, wielu lat, żeby rynek dzierżoniowski uaktywnić, w najbliższym czasie powinno się stać. Też taka ciekawa inwestycja, remont dachu na Muzeum naszym miejskim na ulicy Świdnickiej. Jak tam Państwo przejeżdżacie czy przechodzicie, zwróćcie uwagę, że sąsiednie budynki, sąsiednie dachy są już zrewitalizowane. Zawsze staraliśmy się przekazać środki, czy to na te budynki, które nieużytkowane są i zawsze to muzeum gdzieś tam było na końcu, ale w tym roku postanowiliśmy, że przekazujemy kwotę 500 tysięcy złotych i cały ten dach łącznie z wieżyczkami, które będą odświeżone, odnowione, zostanie wykonany. To będzie taki początek też rewitalizacji muzeum, bo tak jak robimy kino Zbyszek co roku etapami, tak myślę, że muzeum również wymagało będzie takich działań corocznych, bo budynek jest piękny, ładnie ogrodzony, z ładnym terenem, no ale niestety już wewnątrz i instalacje i troszkę ta struktura budowlana wymaga odświeżenia. No, mamy też koncepcję na rozbudowę muzeum, natomiast pewnie to jeszcze kilka lat trzeba będzie poczekać, bo tych potrzeb inwestycyjnych jest mnóstwo, wszystkiego naraz się nie zrobi, ale widać, że z roku na rok tutaj i Dzierżoniów, i inne miasta naszego regionu zyskują i zmieniają się w oczach. Staramy się też tak równomiernie tym budżetem operować. Oczywiście miasto Dzierżoniów, jak chyba każde miasto w Polsce, jest zadłużone, ale jest zadłużone w formie kredytów czy obligacji do takiej wysokości, która jest wysokością bezpieczną. Są bardzo restrykcyjne wskaźniki, które jeżeli byłyby przekroczone, czy dochodzilibyśmy do nich, no to Regionalna Izba Obrachunkowa czy inne instytucje nie pozwoliłyby zatwierdzić takiego budżetu. Natomiast oczywiście jak co roku wysłaliśmy projekt budżetu właśnie do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Dostaliśmy opinię pozytywną, także na razie jest wszystko w porządku i tutaj wszyscy w urzędzie, od pani skarbnik poprzez radnych do burmistrza pilnujemy tego, żeby te ramy kredytowania były w jakichś takich określonych warunkach, natomiast no nie da się bez tego chociażby tego wkładu własnego wprowadzać dla pozyskania środków zewnętrznych, więc to jest świadome działanie, jest to dopuszczalne. Oczywiście tutaj kredyt, dźwignia finansowa to są instrumenty finansowe, z których każdy racjonalnie myślący, zarządzający czy to miastem, czy przedsiębiorstwem mogą korzystać.